Ben, witam, witam, łobaben, tego typu, wow. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu. Witam, witam wszystkich, jak tam pogoda, jak wakacje w ogóle, od tego zacząć. Wow. A powiem wam, dzisiaj w tym roku to jest susza, tak opadają liście, tak jakby była jesień. Susza jest w tym roku, bo strasznie opadają liście. I mam takie wrażenie, że to jest już jesień, kurde, a tu jeszcze jest lato. No ale mówili, będą upały. No i są upały. Dzisiaj jest w miarę tak fajnie, tego typu. Że jest wiaterek, a kilka dni temu to kurde to wszystko stało w miejscu. A teraz taki fajny wiaterek. O tej godzinie jest fajny wiaterek. Nie wiem, jak będzie później. Tego typu. No właśnie. No zobaczymy. Zobaczymy. Ale wrażenie jakby jesień. Bo to liście opadają. Mówili, ostrzegali, że będą upały. No i są. Mało tego deszczu. A słuchajcie, no powiem wam, jak mało deszczu, no to wszystko wysusza wszystko po kolei. Słuchajcie. Inne rzeczy, tak na przykład owoce, warzywa. Znowu ceny poszły w górę. Z tego powodu, że susza jest właśnie. No cóż, no co zrobić. No właśnie, łobabem. Jak żyjecie, jak nie robię streamu na YouTubie? Git? No to dla mnie to pryszcz tego typu. Wy płaczecie, nie ja. Tego typu. No cóż, sami sobie nagrabiliście. Ja powiedziałem, zaczniecie ze mną wojnę, to wam przekrócę. Ile razy to mówiłem? Ile razy w ogóle powtarzałem od tego zacząć, żeby nie zaczynać ze mną. A wy swoje, swoje i swoje. No to jak wy swoje, to ja kurwa zrobię inaczej. Upierdolę was inaczej. No i tak upierdoliłem was, że przekróciłem to wszystko. W przyszłym roku prawdopodobnie dostaniecie płytę, ale to nie wiem, czy dostaniecie, jak będziecie się tak chujowo zachowali, będziecie się tak zachowywali w kierunku do nas, to w ogóle nie dostaniecie płyt od nas. No to jest właśnie krótko i na temat u mnie. U mnie nie ma pierdolenia się. Jak mówię, to mówię i robię.
Proste? Widzicie, co tracicie. No ale to wasza wina, że wy tak podchodzicie do nas chujowo, nie wiem dlaczego. Co my kurwa zrobiliśmy? Nic. My robimy swoje. A wy musicie kurwa zawsze napierdoleć plotek jakiś, napierdolić inne rzeczy. A później macie do nas kurwa pretensje. Miejcie kurwa do siebie. Że jesteście taki zjebami niektórzy. Nie mówię o wszystkich. Widzicie, jak można stracić to, co by się chciało. A wystarczyło zamknąć jadaczkę, nie odzywać się i mieć w dupie. A wy? No właśnie. A wy nie mieliście w dupie, tylko na to mieliście pretensje. Ja wam powiedziałem, nie zaczyna ze mną, kurwa. Tyle razy tłumaczyłem i będę tłumaczyć. Nie znacie nas, kurwa, w realnym życiu, a piszecie bzdury, kurwa, bo na komentarzach piszecie, ja pierdolę. Dlatego się wkurwiłem i mówię chuj. Na przekór zrobię. Tyle razy ostrzegałem. Nie zaczynajcie ze mną, bo wy tracicie. A mieliście w dupie, bo myśleliście, że ja żartuję. Nie. Żarty się skończyły już od dawna. Kurek wam przykręciłem. O widzicie? Tak jak Bonzo zawsze myśli. A wy czym myślicie? Dupą? Bo głową chyba nie, kurwa. No dlatego tak zrobiłem, jak zrobiłem. Krótko na temat właśnie. Widzicie? Po chuj zaczynacie, po chuj coś robicie. Wystarczyło mieć szacunek do nas. Jak ktoś nas nie lubi, to nie musi kurwa nas oglądać. Tak, kurwa. Proste. Ale wy tego kurwa nie rozumiecie, bo jesteście mocni przez ekran, a w realnym życiu to jesteście pizdami. Już tyle razy wam tłumaczyłem. Który z was wyskoczy do mnie w realnym życiu? Nikt. Tylko jesteście mocni w głębie przez internet. I tak to wychodzi, słuchajcie. I tak wychodzi wasza głupotość. Głupie zaczepki, inne rzeczy. I tracicie to, co tracicie, no. Trudno. Nie moja broszka.
Miało być w tym roku, już planowałem w tym roku zlot jeszcze, ale powiedziałem nie, bo już planowałem, już z Kobrą myśleliśmy, czy może zrobimy w tym roku jakoś w sierpniu zlot. Ale ja mówię nie chuja. Wy jak nie umiecie się dopasować do nas, to chuja, to nie będzie. Krótko na temat robię. Ze mną nie ma pierdolenia się. Słuchajcie. No ale cóż, wy jesteście najmądrzejsi na świecie, wszystko kurwa wiecie, a tracicie. No to ja z punktu widzenia to ja nie rozumiem. Czy wiecie, czy nie wiecie, co wy odpierdalacie. No ale cóż, ja powiedziałem krótko. Ze mną nie będzie się jebania i pierdolenia się. Ukrócę wam. No i zrobiłem jak zrobiłem. No widzicie, warto zaczynać ze mną, w ogóle ze mną, z Kobrą. Chyba nie warto świeczki, co? No właśnie. A wy upieracie się, że jesteście lepsi od nas. Chujo, lepsi jesteście. To od razu wam z góry mówię. Gówno wiecie. I gówno robicie. O. Warto świeczki. Nie jest to takiej warte świeczki, co? Bo tracicie to, co byście mieli. A już dużo straciliście u nas. No ale cóż. Wasza broszka, wasza sprawa. Nie moja, ja się nie będę wpierdalać. Proste, proste jak skurwysyn. Widzicie, i kto jest znowu górą? Wy czy ja? Bo na razie to ja jestem górą, a wy dołem. No widzicie, <laughs> ja się z tego śmieję, bo nie rozumiecie. Jesteście mocni tylko przez internet, a w realnym życiu pizdy jesteście. Pizdami takimi, że kurwa, jak nie widzę, jak tego. Żaden z was, kurwa, by nie podszedł, nie powiedział mi to w twarz. Bo się boicie, kurwa. Wiem to dokładnie. I to was rozkurwia. Proste. Tego typu.